Siemano! Jadę kosić dalej. Jadę po takiej lekkiej usterce. Wczoraj skończyłem kosić i dzisiaj szykowałem maszynę i patrzę, że akurat jest bolec na trzymaku zerwany. No i z drugiego trzymaka nóż wypadał, bo był wygięty trzymak. No i wymieniłem te dwa trzymaki. Dobrze, że mamy zaspawane były to, jak zimą robiłem to.
Pokaż patenty elegancko.
To tata mi zaspawał nakrętki, przez górę odkręciłem to szybko. Bo wkładałem trzymaki i jadę dalej. Jadę takie już małe łąki kosić, takie półhektarowe, hektar, takie ogródki, nieużytki, które i tak trzeba skosić. A przy okazji może jakieś parę belek się zwinie z tego. No i mam zaczętą łąkę. Znaczy już w połowie skoszoną prawie, że. Nie cofam, bo żeby w koło nie weszła kosiarka. On cofa tak na milimetry, jak cofa się z kosiarką, ale gdzie można, to unikam, żeby nie cofać.
Nie polecam krótkich spodenek na łąku. Oj nie. Cały człowiek pogryziony. Powolutku koszę, bo tu pole to jest pole, łąka to jest tak wyboista. Tu ma pełno rowów. Tu jest, nie wiem, coś koło hektara, pół hektara, nie wiem dokładnie. A tak kosiarka jedzie do domu. No i mamy znowu druga wtopa w tym sezonie już. O, tego to nie zauważyłem. Masakra jakaś. O, wszędzie woda. Tu bokiem sucho stoi, a tamta strona cała zakopana. O, nagram wam, żeby nie było. Jest szuwar, ale jest i koniczyna. Jakby nie było. No trawy tu nie ma zbytnio, ale... Nie no, tam kawałek dalej będzie trawa, ale tu zbytnio nie ma. No i mamy kolejną taką hektarową łąkę. Może tam parę belek będzie. Dobra, biorę się za koszenie.
No i także 22, a ja dalej męczę tu, na kamerze nie widać świateł w Ursusie, ale ja dosyć dobrze widzę. No i kończę tu ten hektar. Chciałem skończyć to dzisiaj, żeby to już jutro nie jechać.
Siemano! Dzisiaj zbieram belki z rana, tak? Z tych bardzo obfitych łąk. Bardzo obfitych, bo tutaj mam akurat łąkę, nie wiem ile to będzie, z 1,5 hektara może. No i w tamtym roku było tu 24 belki, a w tym roku jest 8, nie? No ale belki, belka belce nierówna też również. No i tak. W tym roku robiliśmy tą presą pożyczoną te belki. Jest zbicie potężne. Po pasówce, a po łańcuchowej. Czuć, jakbym się w kamienie wbijał widłami. Jak nagrywam jedną ręką, to trochę będzie ciężej, ale już prawie koniec mam. No, także 3 razy gorzej praktycznie jak w tamtym roku. Także dosyć spora różnica. Zimny rok, mokry. Tutaj mokro dosyć. Zobaczymy, co to z drugim pokosem będzie w ogóle. Czy on urośnie, bo deszczu na razie nie ma. W sumie dobrze, bo siano się robi, ale przydałby się ten deszcz jednak. Trochę to odżyło wszystko, ta trawa, wszystko co tu jest na łące skoszona, teraz by się zazieleniło to. Idzie jedna przyczepa i złoży wszystkie belki. Tam też zwiozłem z drugiej łąki. <laughs> Było 5 belek, w ogóle tragedia. Tam był drugi pokos koszony i to w ogóle masakra. A tu nie było drugiego pokosu i tak jaka przebitka. Ale ważą beleczki, ważą. Aż jestem pod wrażeniem, że tak ładnie zbite to jest.
No i dobra, tak to wygląda.